Siemano widzowie, dzisiaj będziemy testować takiego kebaba, którego wziąłem w kraftowe Gemuse. Tak to się nazywa.
W Gdyni.
Tak, w Gdyni. Ten kebab się nazywał ten, jak?
Lawasz.
Lawasz, tak. No, tak ma takie różowe, więc bardzo dziwne.
Tak, placek, no.
To tylko tak się nie wydaje na kamerze, tylko to naprawdę jest różowe. I patrzcie. W środku tak ma. Ale chyba nie będę pokazywał, co jest w środku, tylko to przetestuję. Tak, lecimy.
No, spoko.
Kebab Bardzo dobry. Co to jest? To pomarańczowe.
Do jedzenia.
To jakiś kwiat. A nie, to ten liść jakiś. Smakuje jak mięta.
Sałata. Mhm. A mięta, tak, bo tam było napisane, że z miętą, no.
Ciekawe.
Mhm.
Mięta jest w ogóle jadalna?
Oczywiście.
Ale dobry kebab.
A sosik jak?
O, sosik jest tam. Muszę ugryźć, żeby się dokopać. Sosik.
Mhm.
Daję 9,5 na 10.
9,5 na 10. To żałuję, że nie wzięłam. <laughs> Spróbuję. Pycha.
Polecam.
Czuć, że kraftowe, dobre mięso.
Mhm. Ciekawe, to jest pomarańczowe. Spadło mi. To chyba mięso. Dziwne. Ale ogólnie kebab naprawdę dobry, polecam bardzo. I widzimy się w następnym odcinku.